Anita Werner potwierdziła doniesienia w sprawie T V N. Nagle wtrącił się Kraśko. Anity Werner nie mogło zabraknąć na prezentacji wiosennej ramówki stacji T V N. Dziennikarka, która pracuje w stacji od dwa tysiące pierwszego roku, w końcu doczekała się zmian. Nie ukrywa podekscytowania. Anita Werner oficjalnie ogłosiła w sprawie T V N. Plotki okazały się prawdziwe. Pracująca od dwudziestu czterech lat Anita Werner w stacji T V N doczekała się zmian. Z okazji prezentacji ramówki stacji, która odbyła się dwudziestego piątego lutego, dziennikarka oficjalnie potwierdziła doniesienia na temat unowocześnienia studia faktów. Wtem nieoczekiwanie głos zabrał jej redakcyjny kolega, Piotr Kraśko. Anita Werner potwierdziła doniesienia w sprawie T V N. Nagle wtrącił się Kraśko. Anita Werner od lat jest główną gospodynią faktów T V N. Nic więc dziwnego, że powiew świeżości w jej miejscu pracy przyjął się z takim entuzjazmem. Unowocześnienie studia ma połączyć redakcję faktów T V N, jak i T V N dwadzieścia cztery. Wygląda na to, że wszystko w naszym nowym studiu będzie naj, mówiła Anita Werner w rozmowie z Faktem. Znienacka do rozmowy wtrącił się Piotr Kraśko, który z zafascynowaniem opowiadał o najnowszej technologii i wielkich ekranach. To jest największy taki ekran w studiu newsowym. sto metrów kwadratowych. Większych nie ma. Do tego cztery metry wysokości. Więcej zobaczycie już niedługo, podsumowała na zakończenie filmiku Werner. W ostatnim czasie Anita Werner zwróciła się do widzów z istotnym przesłaniem na temat tego, jak postrzegane jest jej miejsce pracy.